Taki sposób na pewno się dostaniecie, no to jest po prostu niemożliwe, żebyście się nie dostali. Yo, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie w 22 odcinku #Margonem. Dzisiaj śpieszę dla was z informacją, którą dużo razy pytaliście na odcinkach, a teraz mogę wreszcie odpowiedzieć i udzielić odpowiedzi na pytanie dokładnie, kiedy będzie rekrutacja na Inferno. Teraz jest rekrutacja do Inferno do 3 czerwca, do 3 czerwca, także jak tutaj widzicie, jest temat w eventy imprez towarzyskiej, nazywa się Inferno 3062016, zamykamy, naraz bramy piekił otwarty wykrzyknik. I wymagania, wymagania, wymagania. Wymagania, 10 punktów reputacji, no to jest mało, naprawdę, łatwo można to nabić. Rok stażu w grze, no to jest takie w miarę realne jeszcze. Wskazane jest za ortografię interpunkcji i tutaj naprawdę trzeba uważać. Zarządca jest bardzo cięty na to, w jaki sposób się wysławiacie, także to jest bardzo ważne przy wymaganiach. Postać na maksymalnie dwóch innych światach. No, im jak naprawdę jak nie gracie na światach prywatnych, to macie dużo, dużo większe szanse. Oczywiście no, trzeba przeczytać regulamin, nie żebym tego nie robił. I brak wpisu na liście notowanych, no to jest chyba raczej oczywiste w większości światu, bo nikt nie chce mieć jakiegoś syfu potem. I tutaj macie statystyki, które są, coś chcę sobie przypomnieć w sumie za potworki 5 razy, za questy 5 razy, czas odnowienia, czytanie słabienie, czyli jest maksymalny, maksymalny. Kilka screenshotów. Ja sam jestem ciekawy, co tutaj jest. Aha, to jak biją łowkę w same bałwanki. A tutaj sprawdzimy ostatni na przykład. O, tutaj jest jakiś event, a ten na przykład. Tutaj, o, jest ten wielki rozrzut. No to mniej więcej a tego nie kojarzę. <laughs> Co musi zawierać podanie? Musi zawierać podstawowe informacje, nie musi bardzo rozpisywać. No takie w miarę oczywiste. Oczywiście, zorganizmy rozrzut przedmiotu darmową loterię. Okej. Tak więc ja tutaj napisałem, mam nadzieję, że nie słyszycie tej muzyki. Mam nadzieję, że nie słyszycie tej muzyki w tle, bo jeżeli słyszycie, to trochę lipa. Być może będę miał problem, to chyba nie słychać tej muzyki, także spoko light, dobra. Ja tutaj napisałem post, chwila, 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 nie to, nie to, nie to, jeszcze troszkę niżej, troszkę niżej, troszkę niżej, troszkę niżej, jeszcze, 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 o, tu nie, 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 jeszcze niżej, jeszcze, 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 o, tu jest mój post, Doktor Z, Doktor Z, to jest ja. Życzę wam powodzenia, oczywiście wszystkich nowo przybyłych graczy zapraszam i będą itemki ode mnie na start, także i pieniążki, także jak się dostaniecie, to zapraszam do mnie i jeszcze nie mam zmienionego niku, ale myślę, że zrobię to w najbliższym czasie, chociaż teraz raczej kaska pójdzie na konkurs, na tą serię, bo miał być konkursy i będzie konkurs, ale to spokojnie, spokojnie. Okej, wracamy do Margo, Margo, że Inferno. Tak więc będę ci teraz jeszcze w tym odcinku opowiadać dużo więcej o tym, może będę wam dawać jakieś porady, w jaki sposób się dostać, w jaki sposób ładnie, ciekawie napisać, aby się dostać i móc sobie ze mną pograć. Ja już nie wiem, czy to jest jakiś super zaszczyt ze mną pograć, ale no, myślę, że moglibyśmy się świetnie bawić, moglibyśmy się świetnie bawić i będziemy się świetnie bawić. Także najpierw tutaj jeszcze posprzedaję kilka niepotrzebnych itemków. Nie wiem, czy wy słyszycie ten harmider u mnie w domu, ale tam jest jakiś ból o to, że ktoś nie ma słuchawek.
A ja jakieś zgubiłem ostatnio i to nie były moje, także może to chodzi o mnie, ale no, dobra, mniejsza z tym. Rozwiążę ten problem później. Sobie posprzedaję te itemki, które sporo tej kaski mi przybywa przez to, a jeszcze muszę wykorzystać troszeczkę tego czasu, gdzie jest więcej expa. Kto tak kurde czasnął? Dobra, to też sprzedajemy. To ktoś chciał ode mnie, to ktoś chciał i kazałem pisać mu na pocztę, ale się nie odezwał. Także nie wiem, kto to był nawet. Już nie pamiętam, bo ja musiałem schodzić wtedy i po prostu osoba do mnie napisała, a mnie nie po prostu, a po prostu ja potem się wylogowałem i ona nie napisała, no i na razie no, nie napisała do mnie, także no, <laughs> dobra. Okej, kwiaty, mytar, Itan. Jedziemy do Itan, bo jeszcze muszę kupić szczał. Okej, o, no faktycznie, bo to było słuchawki. A nie wiem, chyba, być może to ja je zgubiłem. Ale no nie wiem, czy to tak, bo chyba zostawiłem gdzieś, ale nie pamiętam w ogóle, gdzie mogłem zostawić słuchawki. Czy mi gdzieś wypadły, czy coś. Dobra, never mind, bo już jedne swoje zgubiłem i zgubiłem dwie pary słuchawek w ciągu tygodnia, także lipa. Dobra, ale by the way, nie by the way, teraz wracamy do głównego wątku. Jakie wam mogę dać porady co do pisania tego, tych, nie mogę się wysłowić w ogóle dzisiaj, tych podań, a więc najważniejsza rzecz. Najważniejsza rzecz, nie popełnicie żadnego błędu ortograficznego. Ten błąd ortograficzny zdyskwalifikuje was od razu. Popatrzcie, sprawdźcie 20 razy, czy nie macie żadnego błędu. Nie wiem, dajcie komuś, kto bardziej ogarnia temat ortografii albo pisanie po polsku, czy to jest dobrze napisane, czy to w ogóle jest spójne w jakikolwiek sposób, bo niekiedy jak patrzę na te podania, no to kurczę, no to wygląda jak pisane w 30 sekund, jakby ktoś tego drugi raz nie czytał. To jest masa błędów językowych, stylistycznych, słowotwórczych, ortograficznych, leksyjnych, fleksyjnych. Nie wiem, czy jest więcej błędów, ale tyle ich jest. Tyle ich jest, naprawdę, tyle ich jest, także no wiecie, przede wszystkim pierwsza rzecz to ortografia i w ogóle poprawnie napisane po polsku. Drugą rzeczą jest na pewno to, abyście nie zżynali od innych podań. A to też jest takie, albo nie pisali kilka razy tego samego podania na różne światy, chociaż ono może być napisane pięknie, ale wystarczy spojrzeć w historię waszych postów i wyjdzie, że pisaliście dwa razy tak samo na dwa różne światy, co jest oczywiście dyskwalifikacją od razu, bo no, jak widać, jak ktoś widzi, że się po prostu nie przyłożyliście i nie chcecie w tak wyjątkowy sposób jakoś potraktować tego, że chcielibyście się dostać i że piszecie nowy kompletnie, wymyślacie nowy, <laughs> znowu gubię słowo w ogóle, wymyślacie nowy pomysł, nowy, chcecie jakby tak jakby pokazać, że bardzo wam zależy, że wymyślacie nowe, jak ktoś zobaczy, że piszecie na trzech światach, ale trzy różne podania i trzy jakby tak spersonalizowane pod kątem tego świata, że na przykład o jak tam super, że tu robicie takie eventy, że tu robicie takie eventy, właśnie takie Wiedza szczegółowa, jakbyście wiedzieli, na przykład możecie z mojego kanału wiedzieć, że są różne eventy, bingo, typu różne takie gry serwerowe, to w ten sposób, gdy napiszecie, że chcielibyście brać w takim czymś udział, po prostu zarządca zobaczy, że kurczę, widać, że on coś wie o tym świecie, mimo że tam nie gra. Tak więc może mu dać szansę, może będzie to osoba, która będzie chciała bardzo aktywnie brać udział w grze serwera, w życiu serwera i w ten sposób dużo większe szanse macie na to, żeby się dostać. Bo jeżeli tak naprawdę nie wiecie nic o tym świecie, na przykład nie oglądacie filmików na YouTube, chociaż to jest takie najbardziej prozaiczne, że oglądacie filmik na YouTube i wiecie, co się dzieje na świecie, bo nie zawsze tak jest, nie zawsze tak jak jest na filmikach, tak jest na świecie, ale po prostu taka wiedza, taka, którą możecie zaskoczyć, zabłysnąć. Więc takie przygotowanie, poza tym kreatywność podań, że napiszecie takie, no nie, że mam, urodziłem się 16 wiosen temu, albo mam 16 wiosen temu się lat, no to przecież każdy teraz tak pisze i wszyscy tam podłapali od kogoś, kto tak zaczął pisać i wszyscy tak pisali z podania. Ja też tak pisałem, ale to jest błąd. Nie piszcie w ten sposób, nie idźcie tą drogą, nie piszcie takich samych znowuż, bo to też widać, że jeżeli na przykład powiecie, urodziłem się 15 styczniów temu, to jest wyjątkowe. Albo urodziłem się, ile to będzie? Jeżeli jest 50 tygodni w roku, raz macie 10 lat, czyli urodziłem się 500 niedziel temu. 500 niedziel temu się urodziłem. Tak więc jeżeli powiecie, że urodziłem się 500 niedziel temu, to to już będzie bardzo wyjątkowe. Pamiętajcie, żeby szukać takich mega, mega wyjątkowych rzeczy, którymi możecie zaimponować, które możecie naprawdę dowalić do pieca. I na przykład jak się urodziliście te 500 niedziel temu, czy 500 poniedziałków temu, to no ja jeszcze nie widziałem, żeby ktoś tak napisał. Ja wam daję taki pro tip, że to jest po prostu, to jest 100%, że się dostaniecie. W taki sposób na pewno się dostaniecie, no to jest po prostu niemożliwe, żebyście się nie dostali w taki sposób pisząc. Potem te światy prywatne, no grając na przykład jak będziesz miał tam postać, po jednej postaci na 5 światach prywatnych, to widać, że sobie olewasz tam grę na pewno na połowie i zarządcy nie zależy na takich ludziach, bo zależy na takich, którzy będą aktywnie grać, którzy będą tylko grać na przykład na tym świecie, tak jak ja gram tylko na Inferno i na Tempest, chociaż w tym tygodniu ominąłem łaźnie obie na obu postaciach, co troszeczkę nie było fajne. No ale uff, no wiecie jak to jest. Czasami po prostu nie ma czasu. No ale tym Inferno gram, no jak teraz gram przez cały codziennie w maju, nagrywam te filmiki. Codziennie jestem na tym świecie, jestem bardzo aktywny, muszę się tak pochwalić, że jestem bardzo, bardzo aktywny. Bardzo aktywny. Chociaż, a nie, nie wiem kiedy się logowałem na postać grajek. Chyba dość dawno, muszę się chyba zlogować, bo jak mnie wywalą, to będzie przypomnę, że gram codziennie, a się w ogóle nie loguję. Co to jest to zielone? Logo... Aha, przecież... <laughs> Lol, ale jestem głupi. Tam jest legowisko Madydoku, przecież grajek imbecylu. Imbecylu ty jeden. <laughs> He, he. No i to chyba byłoby na tyle z moich protipów odnośnie tego, w jaki sposób napisać podanie, które zaskoczy Lorda Bospera, zarządcę świata prywatnego Inferno. No i też nie bądźcie tacy bardzo, tacy, o, jaki ty jesteś wspaniały, pozdrawiam bardzo serdecznie wspaniałego zarządcę świata prywatnego, bo to każdy widzi, że to jest takie wchodzenie w cztery litery i to jest takie bardzo frajerskie, że tak, och, ależ ty jesteś wspaniały, no cudowny zarządca, no na takim świecie, gdzie jest taki zarządca, to każdy by chciał grać, każdy, każdy, każdy by chciał, każdy by chciał grać. Jak jest taki zarządca, to każdy. Ale tak nie róbcie. Nie idźcie tą drogą, nie piszcie tą drogą. I z tym przesłaniem chciałbym zakończyć dzisiejszy filmik. Trzymajcie się, do zobaczenia, do jutra. Na razie. Hej!